Witam Was serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj nie będzie o romecie, a będzie o tym, co jest przed Wami. Jest to mój nowy kask, który zakupiłem. Pomyślałem, że z nowym sezonem przyda się nowy kask. Jest to kask integralny. W poprzedniej jeździłem w kasku otwartym, tylko z przyłbicą. Denerwowało mnie przede wszystkim to, że zwyczajnie zawiewało mi pod brodę, jadąc z przyłbicą, i dlatego zdecydowałem się wymienić kask na inny. Myślałem z początku o kasku szczękowym, ale doszedłem ostatecznie do wniosku, że zakupię kask w pełni integralny i zacząłem też za takim się rozglądać. Pierwszym moim typem już tak jakby w zeszłym roku, jak rozważałem na jesień zakup kasku, był model MT Helmets, ten, który posiada malowanie TT. Bardzo mi się podobał, w ogóle malowanie mi się bardzo podobało. Ale też rozglądałem się za czymś innym. MTEK miał również drugi model, chyba Blades SV. Też mi się bardzo podobał. Patrzyłem też za HJC-kiem CS15, ale dysponując troszkę większym budżetem, postanowiłem rozejrzeć się za czymś lepszym i ostatecznie wybrałem się do Torunia, do sklepu motocyklowego i tam po rozmowie z sprzedawcą, który pomógł mi świetnie doradzić, wysłuchał to, czego szukam. Nie byłem do końca zdecydowany, czy model z blendą, czy bez blendy. Przymierzałem kilkanaście modeli kasków różnych rozmiarów. Okazało się, że niekoniecznie model, który jest S-ką, M-ką, u innego producenta wypada tak samo. Inne leżały lepiej, inne troszkę gorzej. Przymierzyłem tych modeli naprawdę sporo. I ostatecznie zdecydowałem się właśnie na tego HJC C70. Model posiada blendę. Odbyłem dzisiaj nim pierwszą jazdę, żeby wypróbować kask, jak się jeździ, i jestem zadowolony. Wyciszenie jest całkiem przyjemne, na pewno jest o niebo, o niebo ciszej niż w kasku otwartym, który miałem poprzednio. Blenda nie jest mocno przyciemniona, jest tak lekka, ale naprawdę spełnia swoją rolę. Jestem zadowolony, chociaż większość czasu jechałem tylko z zamkniętą przyłbicą. Nie jechałem z blendą, bo nie było też takiego ostrego słońca.
Także kask naprawdę bardzo fajny. Ja osobiście jestem zadowolony z zakupu. Czemu biały kolor? Myślałem też o modelu z malowaniem, ale w ostateczności uznałem, że biały będzie najbardziej uniwersalny. W przyszłości, gdybym chciał zmienić na inne moto. Widziałem też kilku motocyklistów, którzy przyjechali do sklepu i mieli zwyczajnie kaski dobrane pod kolor motocykla i kombinezonu. Tak też można, nikt nikomu przecież nie zabrania. Ale ja zdecydowałem się na biały kolor. Taki uniwersalny. Oglądałem też modele z malowaniem, też HJC C70. Ale mówię, wezmę biały, taki latem, nie będzie się też tak mocno nagrzewał, bo były też ładne modele innych producentów, czarne, matowe, z jakimiś malowaniami, ale uznałem, że biały będzie najbardziej uniwersalny. Podobał mi się i też taki kask postanowiłem zakupić. Kask posiada trzy otwory wentylacyjne, z przodu na szczękę, tak otwierany, tutaj u góry też taki otwierany i z tyłu taki suwak, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, do opuszczania i otwierania blendy. Może wam jak to działa. O, tak to jest. Blenda schodzi dość nisko, naprawdę fajnie widać. I pokażę wam jeszcze z tyłu otwory. O, tutaj są takie dwa wywietrzniki. Naprawdę spełnia to swoją funkcję. Nie jest to na pewno jakaś super mocna wentylacja jak w innych drogich kaskach, ale moim zdaniem wystarczająca na prędkości, z którymi zresztą się poruszam. Myślę, że spełni w zupełności swoje zadanie. Wizjer posiada przystosowanie już pod pinlocka. Na koniec jeszcze wrzucę Wam kilka zdjęć kasku. Napiszcie, co sądzicie, w jakich kaskach Wy jeździcie. I zapraszam Was do kolejnych materiałów na moim kanale. Cześć!